Szału po nowym roku nie ma, ale nie ma też co narzekać. Bociany zamojskie.
O, pan nagrywa i będziemy...
A, no widzę, jest ruch tu przy stoisku, to...
Trzeba nagrać.
Tak. I po ile pan ceni?
czterdzieści.
Po cztery dyszki. Panowie z Chełma znowu przyjechali. Towaru przywieźli.
A tu same samiczki. A od czterech dychów w górę.
Cztery dyszki w górę. A samce? Tak samo?
Tak samo.
No, czyli jak chcecie, to możecie sobie parkę skompletować za osiem dych.
Samiczka młoda. Kras.
Czarnokrasa samica zamojska. I się ceni?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt za sztukę. Zapraszamy do Lublina po gołębie wysokolotne.
Gdzie pan w Michowie nagrywa?
Jestem w Michowie jutro, tak.
Ja jeszcze tam nigdy nie byłem.
Zapraszamy do Michowa.
Wybiorę się tam, zobaczę.
No. Samiec, samica, co tu?
Samiec, samica.
Jaka to cena?
Trzy. Trzy sztuki.
Trzy, trzy grube bańki za takiego gołębia. Ludzie powariowali w nowym roku. <laughs> A te boki? Czyje te boki? Po ile te boki? Po stówie, no to tu już bardziej przystępnie i realnie, kurde. <laughs>
Czarna samiczka.
Się ceni?
Się ceni pięćdziesiąt złotych.
Pięć dyszek. Ogólnie takie ceny od pięćdziesięciu czy
O trzydziestu.
od trzydziestu nawet.
I panie.
Jeszcze bułki natrę.
Mhm.
Otwarty samochód jest?
No. O. Nawet pieczywko można kupić. <laughs> W
Świeżą
Oczywi o,
ilościach hurtowych.
bułeczkę.
oczywiście.
Świeżą bułeczkę z masłem.
Się ceni taka sztuka. Ile?
Oj, dużo.
Ile to jest dużo?
Dużo?
Półtora.
sto pięćdziesiąt.
Tak.
Tak jest.
sto pięćdziesiąt złotych trzeba dać za takiego gołębia.
Trzeba.
No jak jest...
Jakby nie patrzeć,
No. Warty swojej ceny.
warte.
To jest orlik, nie?
No. Ale żółty łuk, ale ma ten, biały piór.
Ale to nic, to nic.
Popełnił błąd i nie wyrwał przed
Ale, ale młode fajnie chodzą do góry. To latania godzin nie będzie.
Te pocztowe to po ile?
Nie wiem, różnie. Po dwie, po trzy dyszki.
Po dwie, trzy dyszki.
Po cztery, zależy jak który, nie? Nie wiem, bo to kolegi, nie moje.
Ładna jest samica. O, ta ciemna jest samica.
No ładna, ale to zaraz będzie chciał ze dwieście złotych.
Nie. Mogę dzisiaj panu hurtem sprzedać, panie, bo ja dzisiaj jadę na, na Holland i co do likwidacji.
Mirek, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. To tam się kiedyś zobaczymy.
Na razie.
Jakie ceny?
Cena różnie, od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu, dlatego nie było dzisiaj klienta.
No pięć dych to tak przystępnie.
No, jak ktoś chce założyć sobie pocztowe, to powinien sobie brać coś dobrego na początek, a nie zaczynać i tracić.
Na początek. Od, od...
Nie, bo po prostu się traci sens tego wszystkiego. Jak człowiekowi giną gołąbki i on mówi, no to, to mam te gołębie i co? Trzeba zapłacić za materiał i się cieszyć już z pierwszych lotów, a nie z ostatnich.
Czempion pocztowy
No.
się ceni
Klasa.
Samiczka trzydzieści.
Jansen.
za trzy dyszki.
Okazja. Pan tak wszystkie te targi objeżdża?
Para hamburgów za sześć dyszek.
To tak siedem dych.
Za sztukę.
Tak.
A za deresze? Deresze po pięć dych. Budapeszty tu pan mówił od dziesięciu do pięćdziesięciu, tak? Do wyboru, do koloru.
Też do wyboru, do koloru.
No to tak, tylko ceny bardziej, bo to ludzi najbardziej ceny interesują.
Kolega.
Od dziesięciu do pięćdziesięciu.
Tak samo, od dziesięciu do pięćdziesięciu. I co, jakie te deresze, w jakiej cenie? Pro...
pięćdziesiąt złotych.
Pięć dyszek za sztukę. A Budapeszty? Po dwie dyszki. Aby wziąć udział w losowaniu, wystarczy w komentarzu wpisać hasło kubek. Pięć osób wygrywa. Ile te krymeczki?
Po dychę.
Po dwie dyszki. A mewki?
Po piętnaście.
Piotrek, specjalista w mewkach. Jak oceniasz?
Jak ocenia?
No. Za piętnaście to chyba nie ma co wybrzydzać, nie?
Tak, za piętnaście może
Papierosów kurwa nie kupi.
Co to?
Samica i gołąb.
Jaka była cena?
Adekwatna do towaru.
<laughs> Czyli ile? Dwie, trzy dychy?
E, za dwie, trzy dychy to chyba raczej nie. Za dwie, trzy dychy jakby były takie, to ja z miłą chęcią z pięć, z pięć takich kupię.
Tak?
A nawet i dziesięć.
No. O. Tak.
To siwe co to jest? Idę za to.
O, siwa samica za stówkę. Po czterdzieści złotych takie pawiki. Pawiki po ile?
Lama. sto dwadzieścia para boki, żółty samczyk osiemdziesiąt złotych.
On jest cały żółty?
Cały żółty.
To już zaraz tu klienta panu podeślę na niego.
Proszę bardzo.
Kupiony.
Parka?
Tak.
I ile zapłaciłeś?
dwieście złotych.
Dwie stówki. Cianek zamojski. Samiec czy samica?
No, samiczka.
Samiczka i się ceni?
No, cztery trzeba zapłacić.
czterdzieści złotych.
Ja pana zareklamuję. Żółty, ładny, o.
Już.
O.
I się ceni?
pięćdziesiąt.
Pięć dyszek.
Oczko ładne. Ogoneczek. Pierzasty.
Tylko ładnie wygląda, czy lata jak trzeba.
Lata jak właściciel.
<laughs> Za ile poszło? Za półtorej stówki para, tak?
Tak jest.
O.
Przed jastrzębiem trzeba trzymać. Nie puszczamy.
Anielsko-biały. Tam ostatnio u kolegi, co nagrywałem, miał takie białe zamojskie, to babka do mnie napisała maila, czy byśmy nie przyjechali pod kościół i na ślubie jej córki całego stada nie wypuścili.
pięćdziesiąt złotych sztuka.
Pięć dyszek za sztukę. Ładne sztuki, ale nie ma właściciela. Także o cenach się nie dowiemy.
Jakie ceny za te białe? Jaka cena za te białe? Po pięć dyszek.
Jak bielasa.
O, dzień dobry, najweselszy pan z giełdy, co tam ciekawego?
Dzień dobry. O panie, boki jakie.
Boki jakie, po ile te boki?
O, sine. Osiem dyszki bez kręcenia kiszki, tak?
No tak.
Pan stówkę dajesz i kupcem się stajesz, no.
Ale on może być, żeby...
O, z tych może sobie pan wybrać, którego sobie, chyba że pan bierze trzy do kompletu, albo cztery,
Nie, nie, trzy nie. Tego wezmę, ale
To wtedy noworoczna promocja.
Kasę ładać, za, za tę kasę sprzedać.
to też sam.
Jak pan ceni za sztukę?
No i nie można się wypowiadać, bo zaraz urząd skarbowy będzie cykać.
Ja nie mówię za ile pan sprzedał, tylko za ile pan ceni.
A stówkę co najmniej.
Stóweczkę trzeba dać za takie gołębie.
Nie, pięć dych, żartuję.
No to za stówkę, parka za stówkę, nie? Jakąś parkę pan kupił, czy to co to?
Nie, ja to mam do oddania mam nawet.
Do sprzedania, czy do oddania?
Może być i do oddania.
W darowiźnie. Przyjeżdżajcie do Lublina, za, go, za darmo gołębie można wyrwać.
Tak jest, parę dni.
I takie sztuki po pięć dych. Jaka cena za tego gołębia? Pięć dyszek. To ile kupiłeś tych mewek?
dwadzieścia jeden sztuk.
dwadzieścia jeden sztuk. <laughs>
Za sto sześćdziesiąt złotych.
No to kurde, super promocja.
I to zamiana jeszcze na królika.
A, królika dorzuciłeś?
Nie, no zamieniłem. Dałem królika, wziąłem.
A.
Dorzuciłem jeszcze sześćdziesiąt złotych.
Takie biznesy tylko w Lublinie. Królik plus sześć dych i mamy klatkę gołębi.
Zobacz, jaki krymek elegancki. Jakby ktoś chciał, to masz numer do mnie. Zobacz, piękne, zdrowiutkie gołębie, po trzy dychy krymki. W Lublinie są do odbioru, na Sławinku. Można sobie przyjechać, wybrać. Piękne.
Ewentualnie jutro w Michowie będziesz?
Nie, nie będę, nie, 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 nie.
Nie będziesz.
Ja...
Czyli pod numerem telefonu.
Tak, w razie czego numer ty masz. Piękne gołębie, jest w czym wybrać. Piękne krymeczki.
Po trzy dyszki.
Tak jest.
Zam... Zamojskie. Zamojskie po cztery pięć dyszek.
Od trzydziestu złotych takie zamojskie u pana. Za tego giganta ile pan liczy? Cztery dychy.
<laughs> Drobne trochę. Ale ona frunie, nie? <laughs>
To co, typowo jest Ukraina, Mikołajewski?
Typowo lubelski.
Typowo lubelski. Jaka cena była za to?
Nie, to kolega mi przywiózł tak o, no, nie, nie, nie tego, nie.
A, to po prostu. W darowiźnie.
Dokładnie, no.
Prezent. No i pewnie.
Także handel wymienny.
Handel wymienny.
<laughs> Za darmo to uczciwo. Tylko chyba ja tak.
Srokacze niemieckie po osiem dych, po stówce. Termoncki biały. Króliki po sześćdziesiąt złotych za sztukę.
Taki też kolorek inny.
Za te króliki jakie ceny?
A o, za to, to, to stówkę.
Po stóweczce.
Tak. Może się bardzo uprze, to tam coś się wyda, nie?
Hehehe, <laughs> coś się urwie.
Para czarnych kurek, kochinów i kogucik.
I się za te kochiny ile?
Stówkę się ceni.
Stówkę za parkę.
Za parę, tak.
No. Aerokana za sześć dyszek.
Bierze pan? Szybko.
Kaczki sześć siedem dych. Świeże jaja złotych trzydzieści za sztukę. I takie miody po cztery dychy. Oryginalne miody, nie jakieś podróby. A jajka po w jakiej cenie?
Po złoty dwadzieścia.
Złoty dwadzieścia. A taki miód gryczany?
pięćdziesiąt.
Pięć dych. Co tu jeszcze mamy? Nawłociowy.
Nawłociowy. Cztery dychy.
A taki wielokwiatowy?
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. Listę to wiadomo. Modrolotki. A ile pan ceni za te modrolotki?
O, tą. O, o ta na górze, co tam jest na przykład. O, o ta o na przykład, tak jest.
Tego dużego?
Może być, tak jest.
Ładny.
Jeszcze, jeszcze z jednego. Po targowaniu za stówkę taki worek. Gubiki, molinezje, glonojada tam widziałem, tak?
Dwa, dwa glonojady.
No. Ogólnie mieczyki od piąteczki.